Witam was serdecznie na tym kanale w drugim odcineczku, trzecim sezonie. Fajna gierka. Tu jest jeszcze trzecia część, druga część. Tak jak reszta. Mamy tylko 3 próby. Przepraszam bardzo za beknięcie. Jak będziecie słyszeć takie, no właśnie, jak mówię, to przepraszam was, ale trochę mi boli gardło, ale dla was, ale trzeba jakoś nagrać odcinek, jak tak długo nie było odcinków. Przez prawie miesiąc. Przez prawie miesiąc nie było odcinków, więc trzeba jakoś nagrać, to nie? O kurde, tylko 5 ruchów. Durny katar. Jak myślicie, że katar mnie powstrzyma? To nie, nie powstrzyma mnie przez nagrywanie M. Dla was, kochani, będę nagrywał. A dobra, mamy to przecież. Dyrym, dym, dyrym, dym.
O kurwa. Dydydydydym. Dobra, obejrzymy reklamę. Wiem, nie powinniśmy tego robić. Kolejna runda i tego nie zrobimy. Pusy, zapomniałem, że... O, od razu jak nagrywam, chcę odnieść się do jednego komentarza. Bo jeden komentarz mnie zdziwił. Czemu ty, tego, którego no, oczywiście usunąłem, bo to było za mocne. Czemu typie,
Słuchaj, potrzebuję niedrogiego zestawu narzędzi.
Niedrogiego? Sprawdź ten zestaw.
Wygląda całkiem spoko.
Czy słyszałeś o promocji na
czemu ty typie napisałeś taki komentarz typu: jak jesteś taki mądry, to wypij, to zrób taki odcinek, spróbuj się przekonasz, że wypijasz dwa różne kawy. Rozpuszczalną i tą zwykłą. To jest przegięcie drogi. Ja tego nie zrobię, bo ma dużo kofeiny ta kawa i by mógł mnie... I nie mówię, że od razu by coś mogłoby się stać. Ale może się coś stać, ale nie musi, ale to jest przegięcie. Wszystko zrobię, a oprócz tego. <clears throat> Kurde, już tak chyba zrobię przerwę od nagrywania, bo póki gardło mi nie przestanie boleć.
Ale może to tylko na chwilę. Mam nadzieję, bo będzie lipa. Bo znowu będę musiał przerwę zrobić, a ja tego nie lubię, a ja nie lubię przerwy robić, ale no chyba, że są święta, to trzeba zrobić przerwę, to wiadomo. Okej. Cześć, pchienka, że tak piszczysz, co? No to chyba będzie lipa. Albo... No chodź, chodź. O, moje ulubione. Dobra, ostatnie i kończymy.
Ostatnia taka runda i kończymy odcineczek. Nie chcę przemęczać gardła. Oczywiście jutro też będzie odcinek. Jeśli nic się... Jak coś się zmieni, będę was od razu informował. Więc się nie martwcie, będziecie poinformowani, czy będzie odcinek, czy nie będzie. Wszystko się dowiecie. Pierwsi widzowie. Oczywiście nie pierwsi, bo wiadomo, kto zawsze pierwszy się dowiaduje. Jutro będzie z tej gry druga część. A ta druga część jest trudniejsza niż ta, słyszałem. No i koniec. Dobra. Kończymy na dzisiaj. Było miło. Do zobaczenia już jutro.